Się nie chcę rzucać przez, przez mój brzuch.
Właśnie pomyślałem, że będziesz jeszcze jedną, jeszcze jedną, jeszcze jedną nogę będziesz pokazywał, będziesz
Dlatego
Dobra, jeszcze raz. Schodzimy do obalenia numer dwa. Zakręcamy sobie. Wchodzę. Cyk. Wjeżdżamy ręką głęboko pod nogę, drugą głęboko za, za biodra, przytulamy ucho do żeber, wyciągamy nogę, podchodzimy do niego biodrami. Jedno z obaleń to kolano pod kolano, noga. Byśmy go kręcili za siebie. Drugie to jak zostajemy tutaj, prostujemy nogę i teraz siadamy na tą nogę, a kręcimy go za siebie, na, ta jest prosto, na tą przykucamy. Podnosimy wysoko kolano, wjeżdżamy do pozycji leg drag. Zamknięte, ręka pod pachę, pod pachę, głowa, brodę. I na tym na razie zakończymy.